Cześć! Zapraszam Was dzisiaj na przegląd promocji. Dzisiejsza kategoria myszki komputerowe. Patrząc z takich mega tanich myszek na przecenie mamy tutaj chociażby myszkę Fury BATTLER, bardzo podstawową, która była u mnie testowana, więc recenzję w razie czego możecie sobie zobaczyć jako taką podpowiedź, co ta myszka właściwie potrafi. Jak ja ją recenzowałem, nawet w tytule jest jeszcze, że myszka za około pięćdziesiąt złotych, tutaj standardowa cena trzydzieści parę, a w tej chwili można kupić za niecałe dwadzieścia pięć złotych. Jeśli potrzebujecie bardzo prostej myszki, ale jednocześnie taniej, no to myślę, że można się zainteresować, ale sprawdźmy propozycję dla bardziej wymagających graczy. I druga strona promocji mamy myszkę KRUX BOT R G B, która również występuje w bardzo atrakcyjnej cenie w tej chwili w sklepie R T V Euro A G D najtaniej dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i propozycja ode mnie, myszka marki E-Blue z serii Cobra. Również niedroga, trzydzieści sześć złotych. Myszka, która ma całkiem fajny kształt, ponieważ jest dość długa, a jednocześnie dość niska. Z takich podstawowych myszek znajdzie się też coś od Genesis, czyli Xenon trzysta trzydzieści. Podstawowa, ale dość duża myszka z wygodnym profilowaniem na kciuk. W dobrej cenie są także inne myszki od marki E-Blue, które kiedyś miałem okazję testować, czyli seria Mazer i Mazer Type R. Wszystkie praktycznie w cenie około czterdziestu dziewięciu złotych. Do wyboru mamy trzy wersje kolorystyczne. W niedrogich myszkach oczywiście też króluje marka Genesis, czyli Krypton pięćset dziesięć, do kupienia w tej chwili od sześćdziesięciu ośmiu złotych, czyli przyzwoita cena, jak na dużego i wygodnego gryzonia z R G B. Dobra przecena na kolejną myszkę, która była u mnie testowana, normalnie jakieś sto dwadzieścia złotych, teraz osiemdziesiąt osiem, czyli Sharkoon Light dwa sto. Myszka z ultralekkich, w tej cenie bardzo fajna propozycja. No i pewnie pamiętacie, dość często pojawiały się przeceny na myszkę Logitech G sto dwa LIGHTSYNC i także w tym momencie można tą myszkę kupić praktycznie za połowę ceny, ponieważ w Media Expercie mamy ją za osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, normalnie sto sześćdziesiąt złotych ponad, więc również dobra cena. Też znalazła się marka kojarzona z płytami głównymi i kartami graficznymi, czyli Gigabyte Aorus M dwa. Tą myszkę też testowałem i cena jest tutaj również bardzo dobra, ponieważ kupimy ją poniżej stu złotych. Całkiem dobra promocja na myszkę Corsair M pięćdziesiąt pięć Pro R G B, dostępna w MediaMarkcie za sto osiemdziesiąt siedem złotych. No i niemożliwe, a jednak prawdziwe myszka SteelSeries Prime Wireless, czyli bezprzewodowa myszka, która klasycznie kosztuje powyżej czterystu złotych, w Empiku dostępna w tej chwili za sto osiemdziesiąt dziewięć. Tak więc jak ktoś poluje na SteelSeries, no to lepiej niech się spieszy. I całkiem dobra promocja na myszkę Razer Mamba Elite. Możemy ją kupić od dwustu dziewiętnastu złotych. Standardowo bywa sporo droższa.
No i Roccat Kone AIMO. Bardzo dobra marka i bardzo dobra seria myszek. I tutaj tego zaawansowanego gryzonia dostaniemy w całkiem rozsądnej cenie, jak na tą topową markę. I w dwóch sklepach dość duża przecena na myszkę Razer Viper. Trzeba zapłacić za nią jakieś trzysta dwadzieścia sześć złotych zamiast ponad czterystu. Znajdzie się też w dobrej cenie Razer Viper Ultimate, czyli bezprzewodowa wersja myszki, dostępna w kilku ciekawych kolorach. Standardowo myszka jest dużo droższa i mamy też wersję kolorystyczną, która osobiście mi się bardzo podoba, czyli wersja z Cyberpunka. A dla gamerek różowa będzie łakomym kąskiem. Tak więc to by było na tyle. Mieliśmy myszki i bardzo tanie, i takie średnio półkowe, i takie już naprawdę wypasione. Wszystkie w tej chwili możecie kupić w dość dużej promocji, czyli zaoszczędzić całkiem sporo kasy. Jeśli poradnik się przydał, zostawiacie łapki w górę, piszcie komentarze, na przykład co Was zainteresowało z tego poradnika. Będę wdzięczny za każdy komentarz. Jak ktoś dla mnie wyłącza adblocka, no to tym bardziej podziękowania, dzięki temu mam okazję zarobić co nieco na swojej pracy na YouTube. No jak ktoś ogląda, a nie subskrybuje kanału, to naprawdę warto kliknąć ten przycisk. Ponad dwa tysiące osiemset filmów, praktycznie codziennie jest nowy film, więc będzie co oglądać. A dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was, trzymajcie się. Zapraszam do zapoznania się z ofertą partnerów kanału. Sklep mocny komputer kropka p l, producent komputerów gamingowych Mastero oraz serwis Instant Gaming, w którym znajdziecie gry na wszystkie platformy.